Dzisiaj właśnie jestem właśnie po ostatnim sparingu, jestem bardzo zadowolony. Obóz cały przygotowawczy odbył się bez żadnych kontuzji. Ostatni sparing był świetny, wiadomo, jeszcze troszkę trener mówi, że święta, ale wszystko jak najlepiej. Także jestem mega zadowolony, nie mogę się już doczekać walki.
Z kim sparowałeś, jak to wyglądało teraz?
Z John T. Willisem, troszkę z Marcinem Siwym, jeszcze tak na dwie rundy wchodził. Także fajnie sparingi wychodziły, wiadomo, że to już był okres, że tak powiem, wypoczynku, bardziej już łapię tej świeżości. Jeszcze mi został tydzień czasu. No, gramy sobie w szachy w międzyczasie. Mamy też przyjemność pograć z mistrzem świata w szachoboksie, który jest sparring partnerem Krzyśka Włodarczyka, bo jego zawodnik jest mistrzem świata w tej dyscyplinie. No i kurde, niestety próbowałem powalczyć, ale dostałem srogie cięgi w szachach. Także naprawdę jest świetny ten zawodnik.
Jaki jest plan? Do walki chyba zostajecie już w Wiśle, tak?
Dokładnie, do walki zostajemy. Bardzo fajnie. Ja powiem szczerze, że to jest potrzebne, bo wiadomo, jak to w domu człowiek spragniony, wszystkiego naładowany, zawsze tam kobieta gdzieś pod ręką, to zawsze jakoś to czasami się upuszczało swój testosteron, a tak to tu się trzyma i człowiek się już nie może doczekać walki. Wszystko idzie jak najlepiej.